Czym jest ten dobrowolny ZUS i czy będzie można całkowicie nie płacić składek na ubezpieczenie społeczne? Informacja jest dobra, najprawdopodobniej tak. Wszystko zależy od tego, jak potoczą się losy projektu ustawy, który został zaproponowany przez Rzecznika Małych i Średnich Przedsiębiorstw. Chodzi ogólnie o to, by przedsiębiorcy nie musieli płacić obowiązkowych składek ZUS. Teraz, jak wiadomo, co miesiąc, niezależnie od tego, czy zarabiasz, czy nie, płacisz do ZUS-u ponad 1400 zł i na razie nic nie wskazuje na to, by ta kwota miała się zmniejszyć. Będą mogły z takich ubezpieczeń społecznych obowiązkowych zrezygnować poprzez wypisanie się z systemu. Ma to działać na podobnej zasadzie, jak teraz dzieje się z ubezpieczeniem chorobowym, które jest dobrowolne. W momencie, kiedy nie chcemy z niego korzystać, po prostu wyrejestrowujemy się z tego ubezpieczenia.